Ubisoft rezygnuje z nowej odsłony Assassin's Creed'a o wojowniku walczącym z Ku Klux Klanem. Gracze nie kupują nowych gier. Szokujące, zdumiewające, niesamowite, kto by się spodziewał. A Microsoft tłumaczy się z tego, czy będą dalej produkować konsole. Pora na podsumowanie tygodnia. Zapraszamy. Ubisoft skasował grę Assassin's Creed, której akcja miała dziać się w czasach wojny secesyjnej, a głównym bohaterem miał być czarnoskóry, były niewolnik walczący z Ku Klux Klanem. Powód? Kierownictwo firmy uznało projekt za zbyt polityczny i zbyt kontrowersyjny na obecne czasy. Trochę im się nie dziwię. Informacje te pochodzą z nowego raportu serwisu GameFile, który powołuje się na 5 obecnych i byłych pracowników Ubisoftu. Według ich relacji projekt został anulowany latem zeszłego roku. Wpływ na tę decyzję miała m.in. negatywna reakcja części graczy na postać czarnoskórego samuraja Yasuke w Assassin's Creed Shadows. No tylko że tutaj była dyskusja o poprawności historycznej, a myślę, że czarnoskóra osoba walcząca z Ku Klux Klanem jednak ma jakąś poprawność historyczną, ale zostawmy to póki co. W każdym razie anulowana gra miała opowiadać historię byłego niewolnika, który po dołączeniu do Bractwa Asasynów wraca na południe USA, by walczyć o sprawiedliwość z nowo powstałym Ku Klux Klanem. Choć projekt był na wczesnym etapie, pracownicy byli do niego entuzjastycznie nastawieni i wierzyli, że ma on potencjał, by wywrzeć pozytywny wpływ społeczny. Więc decyzja o skasowaniu spotkała się z ogromnym rozczarowaniem wewnątrz studia. Coraz częściej podejmują decyzję, by utrzymać polityczny status quo i nie podejmować żadnego ryzyka, nawet twórczego, powiedział anonimowo jeden z deweloperów. Ubisoft od lat podkreśla swoją apolityczność, głównie mówi to prezes firmy, ale moim zdaniem jednak sami widzieliście czasami tą ich polityczność i tutaj jest trochę problem, bo właśnie jeśli o to chodzi, no to w sprawie na przykład Assassin's Creed Shadows podjęli się jednak pewnej polityki, pewnej decyzji historyczno-politycznej, że będą pewnej kwestii bronić. I okej, to jest ich decyzja, ja bym takiej decyzji po prostu nie podjął. Natomiast jeśli chodzi o tą grę, to jestem trochę rozczarowany, bo ja osobiście zobaczyłbym taką grę i rozumiem, że wiele osób miałoby obawy, że Ubisoft za bardzo poleci na przykład z tym, że taka czarnoskóra osoba w jakiś sposób na przykład zmieni historię i że to będzie taki trochę podejście, że biali ludzie źli i tak dalej. Ale no nie wymazujmy historii. Jednak historia jest historią i jeśli będziemy udawać, że nie wydarzyła się, no to nie zmieni faktu, że się wydarzyła, tak? Fakty są faktami. Więc jeśli przedstawiliby to w sposób taki sprawiedliwy, taki sposób okej, no to ja nie miałbym żadnego powodu to krytykować w jakiś taki negatywny sposób. Oczywiście, podobnie jak wy, tak jak powiedziałem, nie dziwię się, że wiele osób by się obawiało, że to mogłoby jednak wyjść w sposób zły, bo Ubisoft dał nam niestety parę powodów do myślenia w ten sposób. Ale kto wie, może przy tej grze akurat byłoby inaczej i bardziej by się postarali jednak o większą poprawność historyczną. To, czy Yasuke był postacią historyczną i czy był we właściwy sposób przedstawiony, w to w ogóle nie wchodzę.
Na to już była masa dyskusji, nie wracajmy do tego. Natomiast dla mnie tutaj faktycznie mogła być po prostu ciekawa gra, która nigdy się nie ukaże. Jeden z największych hitów tego roku, czyli Clair Obscur Expedition 33 nie zwalnia tempa. Twórcy gry Studio Sandfall Interactive pochwalili się nowymi imponującymi wynikami. Gra sprzedała się już w ponad 5 milionach egzemplarzy, a jej ścieżka dźwiękowa została odsłuchana ponad, haha, 333 miliony razy. Aby podziękować fanom za tak ogromne wsparcie, studio zapowiedziało nową darmową aktualizację. Wprowadzi ona do gry m.in. nowe grywalne środowisko, świeże walki z bossami oraz dodatkowe stroje dla wszystkich bohaterów. Jaki jest sekret tego sukcesu? W nowym wywiadzie reżyser kreatywny gry Guillaume Broche przyznał, że paradoksalnie pomógł im ograniczony budżet. Jak tłumaczy, mniejsze zasoby zmusiły ich do skupienia się na kluczowych elementach i uszanowaniu czasu gracza, zamiast sztucznego wydłużania gry i wypełniania jej bezsensowną zawartością, co jest plagą wielu produkcji AAA. Nie sposób się z tym nie zgodzić. Niektóre gry w dzisiejszych czasach są po prostu przerośnięte w produkcji. Filozofia ta jest doceniana nie tylko przez graczy, ale i też przez weteranów branży. Nawet były szef PlayStation pochwalił Clair Obscur jako idealny przykład gry klasy AA. Wygląda na to, że w czasach gigantycznych budżetów to właśnie mniejsze, ale tworzone z pasją projekty kradną serca graczy. I totalnie się temu nie dziwię. Nic więcej tutaj nie mam do dodania. Jak często kupujecie nowe gry? Raz na miesiąc? Raz na kwartał? Najnowsze badania pokazują, że możecie należeć do mniejszości. Okazuje się, że większość graczy w USA, bo aż 63%, kupuje nową grę zaledwie raz czy dwa razy w roku. Dane te pochodzą z raportu Future of Video Games firmy analitycznej Circana, a podzielił się nimi znany analityk Matt Piscatella. Wynika z nich, że zaledwie 14% graczy kupuje nową grę raz na miesiąc lub częściej. I to właśnie ta niewielka grupa, zdaniem Piscatelli, kształtuje cały rynek. Dlaczego istnieją pady premium, edycje kolekcjonerskie za $150 i ogólny wzrost cen, pyta analityk i od razu odpowiada. Ponieważ zamożni, niewrażliwi na cenę gracze wydają więcej, podczas gdy wszyscy inni przechodzą na model free to play. Według niego to właśnie ta niewielka, ale hojna grupa napędza rynek drogich produktów i pozwala wydawcom utrzymywać wysokie ceny gier. Piscatella z przymrużeniem oka dodaje, że jeśli te dane wydają się wam dziwne, to prawdopodobnie dlatego, że sami należycie do tych 14% najbardziej zaangażowanych i najwięcej kupujących graczy. Osobiście dodam, że pamiętajcie, że to jest 14% w Stanach, ale nawet jeśli byłoby to 14% na całym świecie, to wciąż to są pewnie dziesiątki milionów ludzi. To pokazuje, jak bardzo perspektywa branżowych mediów i aktywnych fanów różni się od realiów przeciętnego konsumenta. No i trochę się z tym zgadzam, bo pamiętajcie, że jest masa osób w internecie, które krytykują praktycznie masę, masę gier i bardzo często tych gier nawet nie przechodzą, nie ruszają, a no jednak wypadałoby, żeby chociaż ją odpalić. Oczywiście nie mówię do wszystkich z was, ale jest część naszej grupy i nie tylko naszej grupy komentujących, którzy bardzo krytykują nowe gry, a w nie po prostu nie grają. Więc jak macie zamiar sprawdzić, czy one są ok, bez testowania gameplayu. Po miesiącach ciszy i niepokojących doniesień studio Bungie wreszcie daje znak życia w sprawie swojej nowej gry. Marathon, czyli wyczekiwana strzelanka od twórców Destiny, powraca i już wkrótce trafi do rąk graczy w ramach zamkniętych testów technicznych. Przypomnijmy, że ostatnie miesiące nie były dla projektu łaskawe. Po klapie Concorda pojawiły się obawy o skasowaniu gry, a oskarżenia o kradzież grafik zmusiły twórców do opóźnienia premiery i powrotu do deski kreślarskiej. Wygląda jednak na to, że ten dodatkowy czas został dobrze wykorzystany. Studio Bungie ogłosiło, że zamknięte testy techniczne rozpoczną się 22 października o godzinie 19 czasu polskiego. Ich celem jest sprawdzenie zmian i ulepszeń wprowadzonych od czasu wewnętrznych testów alfa. Gracze będą mogli przetestować m.in. 3 mapy, 5 klas postaci, nowe tempo walki oraz głębszą narrację środowiskową. Na razie nie wiemy, kiedy gra zadebiutuje oficjalnie, ale wznowienie testów to bardzo pozytywny sygnał. To dowód na to, że mimo problemów prace nad maratonem wciąż posuwają się do przodu, a twórcy są gotowi, by ponownie pokazać grę światu. Osobiście jestem tego bardzo ciekaw, bo jak sami wiecie, na Concord spadła masa krytyki, więc zobaczymy, co tym razem twórcy wymyślą. Osobiście jednak mimo wszystko jestem trochę sceptyczny i nie wróżę tej grze jakiegoś wielkiego sukcesu. Chciałbym, żeby osiągnęła jakikolwiek sukces, bo nikomu nigdy nie życzę źle, ale no zakładam jednak, że tu muszę być bardziej pesymistyczny. A partnerem dzisiejszego materiału jest Electronic Arts. Dziś premiera Battlefielda 6. Już o 17 będziecie mogli zagrać wraz ze znajomymi w wielu różnych trybach, zaczynając od klasyki znanej z serii, takiej jak podbój czy dominacja, po nowości takie jak eskalacja. Możecie grać w 4 różnych klasach, które możecie dostosować pod siebie. Na start otrzymujecie naprawdę solidny zestaw map, w tym starcia na dużą skalę na pięknych zboczach gór w Tadżykistanie, dynamiczne starcia w centrum Kairu, gdzie czołgi i piechota ścierają się na każdym kroku, czy walkę o most Manhattan na ciasnych ulicach Nowego Jorku. No i oczywiście powraca legenda tej serii, mapa Operation Firestorm. Przekonaj się, jak wygląda najnowsza odsłona Battlefielda. Dziękujemy Electronic Arts i wracamy do materiału. Ghost of Yotei zaliczyło bardzo udany start. Najnowszy hit od studia Sucker Punch zadebiutował na pierwszym miejscu list sprzedaży pudełkowych w Wielkiej Brytanii, zrzucając z tronu hegemona, jakim jest EA Sports FC 26. To tym większy sukces, że Ghost of Yotei jest tytułem ekskluzywnym dla PlayStation 5. Pojawiły się jednak głosy, że premierowa sprzedaż pudełkowa gry jest o 40% niższa niż w przypadku jej poprzednika, Ghost of Tsushima. Jednak jak tłumaczy znany analityk branżowy Christopher Drink, takie porównanie nie ma większego sensu i wcale nie świadczy o porażce. Skąd ta różnica? Drink wskazuje na trzy kluczowe czynniki. Po pierwsze, przez ostatnie 5 lat rynek gier drastycznie przesunął się w stronę dystrybucji cyfrowej. Po drugie, Ghost of Tsushima debiutowało pod koniec życia PlayStation 4, gdy na rynku było znacznie więcej tych konsol niż jest dziś PS5.
Po trzecie, jedynka miała premierę w trakcie pandemii, gdy ludzie po prostu spędzali znacznie więcej czasu grając w gry. Wszystko to sprawia, że choć sprzedaż pudełkowa jest niższa, to ogólny wynik Ghost of Yotei jest postrzegany jako duży sukces. Przypominamy, że gra ukazała się 2 października wyłącznie na PS5, a w przyszłości najprawdopodobniej trafi również na PC-ty. Oczywiście jest już masa komentarzy na temat oprawy graficznej tej gry i tutaj się nie wypowiem, bo mam zamiar w to sam kiedyś w przyszłości zagrać, chociaż bardzo widzę tutaj dużą rozbieżność, bo z jednej strony widzę ludzi mówiących, że ta gra ma grafikę z PS3 albo z PS2, a z drugiej strony ludzi zachwycających się nią i myślę, że jak zwykle prawda jest gdzieś po środku. Po prostu w dzisiejszych czasach wszystko musi być ekstremalne, żeby ludzie o tym mówili. Elon Musk powraca do świata gier i składa odważną obietnicę. W odpowiedzi na wpis w serwisie Twitter, przepraszam, X, <clears throat>
Na pewno będę tak dalej mówił.
Ekscentryczny miliarder zapowiedział, że jego studio XAI wyda świetną wygenerowaną przez sztuczną inteligencję grę przed końcem przyszłego roku. Przypomnijmy, że to nie pierwszy raz, gdy Musk mówi o swoich growych ambicjach. W zeszłym roku ogłosił, że chce założyć własne studio i przy pomocy AI uczynić gry znowu wielkimi. Od tamtej pory o projekcie było jednak cicho aż do teraz. Na ten moment nie wiemy absolutnie nic o samej grze, ani jaki będzie miała tytuł, ani gatunek. Zapowiedź Muska jak zwykle spotkała się ze skrajnymi reakcjami. Wielu graczy jest bardzo sceptycznych, zwłaszcza po niedawnej fatalnej ocenie prezentacji dema strzelanki od XAI. Głos zabrał nawet dyrektor wydawniczy ze studia Larian, który określił tamten projekt mianem cynicznego skoku na kasę. Z drugiej strony pod wpisem Muska nie brakuje jego zagorzałych zwolenników, którzy już teraz wieszczą rewolucję i koniec dominacji takich gigantów jak Rockstar Games. Czy obietnica zostanie spełniona? Przekonamy się w nadchodzących miesiącach. Z pewnością Musk nie omieszka pochwalić się postępami w pracach. Szczerze, ja trochę w to nie wierzę, to znaczy wierzę w to, że Musk może wydać swoją grę, ale nie wieszczę tutaj jakiegoś wielkiego sukcesu. Nie bez powodu lubimy sztukę i dla nas gry są sztuką. To, że oczywiście możemy niektórzy z nas śmiać się na przykład z jakiejś sztuki współczesnej i tak dalej, i że jest tam jakaś większa głębia, to nie zapominajmy, że gry właśnie mogą być taką sztuką. I za każdą grą stoi jakaś historia, jakaś historia powstania. Ludzie pracujący nad tym w pocie czoła, siedzący na crunchu, albo niekoniecznie, może tak jak przy Silksongu jest to jakaś grupa zapaleńców i to dlatego często interesujemy się tymi grami. Interesuje nas historia właśnie za nimi, nas tutaj na TVgry. Taki Rockstar Games ma też bardzo ciekawą historię za sobą i oczywiście, że możemy kupować po prostu produkt, tylko że ten produkt mi trochę przypomina pod tym względem FIFA, bo... Ale kurde, nawet FIFA ma jakąś swoją historię, nie? Tam w FIFA jest masa różnych ciekawych historii graczy po prostu. Graczy, którzy skupiają się na tej serii, poświęcają jej masę czasu, zdobywają jakieś tam karty i to dlatego kupują tę serię. Żeby sztuka miała sens, to musi stać za nią jakaś historia. A jeśli stworzy coś sztuczna inteligencja, to jaka jest za tym historia? Że po prostu ktoś wpisał prompta i gotowe? A jeśli, tak swoją drogą, taka ciekawa sprawa, skoro zajmuje im to tyle czasu, to czy tak naprawdę jest to gra stworzona przez AI?
Czy jednak jest to gra stworzona przez ludzi przy udziale AI? Bo to jest bardzo ciekawe, nie? Trochę ciężko to będzie, myślę, w przyszłości rozgraniczyć i myślę, że tutaj będziemy wiele razy się sprzeczać w przyszłości. Mam nadzieję, że te czasy nie nadejdą prędko. Czy Microsoft zrezygnuje z produkcji własnych konsol? Taka plotka wstrząsnęła w niedzielę internetem, zmuszając giganta z Redmond do błyskawicznej i bardzo stanowczej reakcji. Wszystko zaczęło się od doniesień znanego dziennikarza i insidera Jeza Cordena. Poinformował on, że kolejna generacja Xboxa nie będzie już produkowana przez Microsoft, a przez zewnętrznych partnerów, takich jak Asus. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku handhelda ROG Ally X. Ta informacja wywołała burzę, a wielu graczy odczytało ją jako kolejny krok w stronę porzucenia przez Microsoft rynku sprzętu na rzecz skupienia się na usługach takich jak Game Pass. Reakcja firmy była jednak natychmiastowa. Jeszcze tego samego dnia Microsoft wydał oficjalne oświadczenie, w którym stanowczo zaprzeczył tym doniesieniom. W komunikacie czytamy: aktywnie inwestujemy w przyszłość naszych konsol i urządzeń zaprojektowanych, skonstruowanych oraz zbudowanych przez Xboxa. Firma przypomniała też, że w czerwcu ogłoszono, że sercem nowej konsoli będzie układ od AMD. Mimo tego część graczy pozostaje sceptyczna. Jez Corden ma na koncie wiele sprawdzonych przecieków dotyczących planów Microsoftu. Na razie jednak oficjalne stanowisko jest jasne. Następny Xbox wciąż będzie konsolą stworzoną przez Microsoft. Szczerze, dla mnie to nie ma za bardzo znaczenia, kto to będzie produkował, bo pamiętajmy, że na przykład taki Apple ma komponenty Samsunga i w ogóle wszystko jest tak zglobalizowane, że to, jakie logo tam damy, nie ma dla mnie większego znaczenia. Po prostu tutaj ostatecznie zależy, która korporacja zarobi więcej. A jak wszyscy wiemy, zarobki korporacji to dla wszystkich nas, śmiertelników, bardzo ważna rzecz. Ale jestem ciekaw, co się wydarzy, bo być może będziemy mieć niedługo batalię PlayStation kontra Asus. I to tyle na dziś. Dzisiaj Światowy Dzień Jaja, dlatego mam wam do powiedzenia tylko jedną rzecz.